Na platformie Zakupy możesz zamówić ulubione produkty profesjonalne bezpośrednio od znanych dostawców. Aplikacja Booksy Biz to od teraz narzędzie trzysta sześćdziesiąt stopni do zarządzania produktami w salonie. Od śledzenia stanu magazynowego, przez zakup produktów, aż po ich sprzedaż detaliczną. Zakupy to od teraz nowa strona główna zakładki Magazyn w Booksy Biz na przeglądarkach internetowych i tabletach. Przejdziesz do niej, klikając ikonę w menu po lewej stronie ekranu. Twoja dotychczasowa lista produktów jest nadal dostępna w zakładce Produkty u góry strony, a w jej działaniu nic się nie zmieniło. Produkty możesz wyszukać na kilka sposobów. Skorzystaj z wyszukiwarki i wpisz nazwę produktu lub wybraną frazę. Zatwierdź klawiszem Enter lub kliknij przycisk Szukaj. Drugi sposób wyszukiwania to przejście do wybranej kategorii lub podkategorii. Możesz kliknąć zarówno w główną nazwę kategorii, jak i wybrać dowolną z rozwiniętego menu. Każdy dostępny produkt ma przypisane zdjęcie, markę, nazwę i opcjonalnie rozmiar opakowania oraz oczywiście cenę. Aby jeszcze lepiej dopasować wyniki wyszukiwania do Twoich preferencji, do dyspozycji masz opcję sortowania według nazwy, ceny oraz czasu dodania. Po lewej stronie ekranu znajdziesz rozbudowane filtry, które możesz ze sobą dowolnie zestawiać. Kliknięcie w jakikolwiek z nich automatycznie odświeży listę produktów. Dostępne filtry to producenci, zakres cen od do, który możesz dostosować ręcznie oraz wpisując konkretne kwoty. Dalej jest pojemność, kolor oraz opcja wyświetlania produktów tylko aktualnie dostępnych u dostawcy. Za pomocą etykiet wyróżnisz produkty oznaczone jako nowość, oferta specjalna, bestseller oraz tylko w Booksy. Ten ostatni wyświetli produkty, których nie znajdziesz nigdzie indziej poza Booksy. Wyświetlone produkty możesz od razu dodawać do swojego koszyka za pomocą opcji dostępnej u dołu kafelka. Po kliknięciu wyświetla się okno z dodatkowymi informacjami. Zobaczysz tu zdjęcia, dostawcę, minimalny czas wysyłki oraz minimalny koszt przesyłki. W tym przypadku najtańsza opcja dostawy jest darmowa. Szczegółowe ceny innych form dostawy będą dostępne na późniejszym etapie składania zamówienia. Ustal konkretną ilość produktów, wpisując liczbę ręcznie lub dostosuj ją ikonami plusa i minusa.
Zatwierdź wybór, klikając w przycisk Dodaj do koszyka. Swój koszyk możesz podejrzeć w każdej chwili, najeżdżając kursorem na ikonę w prawym górnym rogu ekranu. Wszystkie szczegóły produktu są dostępne po przejściu do jego karty. W tym celu kliknij wybraną pozycję. Tak samo jak wcześniej są tu dodatkowe zdjęcia, informacje o dostawcy, minimalny czas wysyłki oraz minimalna kwota dostawy. Dostosuj liczbę zamawianych produktów i kliknij Dodaj do koszyka. Każdy produkt, który jest dostępny w ramach modułu zakupy, możesz skopiować do swojego magazynu, klikając w opcję Skopiuj produkt do magazynu. Dzięki temu system zapisze w Twoim magazynie wszystkie szczegóły, takie jak nazwa, producent, wielkość opakowania czy kod kreskowy. Skopiowany produkt nie będzie niczym odbiegał od tych dodanych ręcznie. Możesz na nim wprowadzać wszystkie zmiany oraz operacje na dokumentach magazynowych. Nie musisz kopiować produktu, którego nigdy wcześniej nie miałeś i chcesz zamówić po raz pierwszy z Booksy. Po zrealizowaniu zamówienia i przyjęciu go na stan, system automatycznie utworzy kartę produktu w magazynie. Z opcji kopiowania skorzystaj, jeśli zamawiałeś wcześniej dany produkt poza Booksy i nie masz go jeszcze w swoim systemowym magazynie. Kliknij przycisk Skopiuj informację o produkcie. W razie potrzeby jest również dostępny powrót. Po skopiowaniu produktu możesz przejść do niego w magazynie lub wrócić do platformy zakupy. Zjeżdżając stopniowo w dół, możesz zapoznać się ze wszystkimi szczegółami danego produktu. Dostępne informacje to parametry, opis, składniki oraz dodatkowe informacje od producenta. Na samym dole dostępne są propozycje innych produktów z tej samej kategorii, co aktualnie przeglądany. Twój koszyk jest już pełny. Czas na złożenie zamówienia. Kliknij ikonę koszyka w prawym górnym rogu ekranu. Na wyświetlonym ekranie zobaczysz, u jakiego dostawcy zostanie złożone zamówienie oraz listę wybranych produktów. Przy każdej pozycji możesz jeszcze na tym etapie zmodyfikować ilość, analogicznie jak wcześniej, wpisując liczbę ręcznie lub klikając ikony plus i minus. Jeśli chcesz zrezygnować z jakiegoś produktu, skorzystaj z ikony kosza. Każda operacja automatycznie zmieni poszczególne ceny i łączną kwotę zamówienia. Gdy wszystko jest gotowe, kliknij dalej. Teraz pora na szczegóły dostawy. W pierwszej kolejności spójrz na adres. Tutaj automatycznie podstawi się adres Twojego biznesu, ale w razie potrzeby możesz go dowolnie edytować, klikając ikonę ołówka lub usunąć ikoną kosza. Wybierz adres spośród już istniejących, jeśli wcześniej składałeś jakieś zamówienia, lub kliknij w opcję Dodaj nowy adres. Uzupełnij wszystkie pola, a następnie zapisz.
Wybór zatwierdź przyciskiem Zapisz. Analogicznie jak w przypadku danych dostawy, dane do faktury również automatycznie pobiorą się z danych Twojego konta w Booksy. Również możesz je edytować, usuwać i dodawać nowe. Teraz wybierz metodę dostawy, a następnie płatności, oczywiście jeśli są dostępne różne do wyboru. Pamiętaj, że poszczególne opcje dostawy oraz metody płatności mogą różnić się w zależności od wybranego dostawcy. Teraz spójrz na prawą część ekranu. Zobaczysz tu podsumowanie swojego zamówienia. Aby je potwierdzić, konieczna jest akceptacja regulaminu dostawcy. Opcjonalnie możesz również wyrazić zgodę na otrzymywanie ofert marketingowych dotyczących platformy Zakupy. Gdy wszystko jest gotowe, kliknij przycisk Sfinalizuj zamówienie. Twoje zamówienie jest złożone, jeśli wybrałeś formę płatności za pobraniem, lub system przeniesie Cię do płatności online, jeśli wybrałeś taką formę zapłaty. Postępuj zgodnie z instrukcjami na ekranie. Pomyślne złożenie zamówienia zostanie zasygnalizowane odpowiednim ekranem. Od tej pory dostawca jest w pełni odpowiedzialny za realizację Twojego zamówienia i będzie informował Cię mailowo o kolejnych etapach. Jeśli masz do tego jakiekolwiek pytania, skontaktuj się bezpośrednio z dostawcą. Szczegóły złożonego zamówienia znajdziesz w Booksy, przechodząc do zakładki Moje zamówienia. W razie potrzeby wyświetloną listę możesz przeszukać za pomocą dostępnej wyszukiwarki. Na liście wybierz zamówienie, które chcesz sprawdzić. Są tu dostępne dane takie jak numer dokumentu, data wystawienia, dostawca, adres do faktury oraz adres dostawy. Poniżej dostępna jest lista produktów wraz z ilościami i cenami. W dolnej części strony znajdziesz informacje kontaktowe dostawcy. Każdy etap realizacji Twojego zamówienia zostanie potwierdzony odpowiednią wiadomością e-mail od dostawcy. W pierwszej kolejności otrzymasz potwierdzenie złożenia zamówienia. Jeśli zamówienie zostało opłacone, dodatkowo operator płatności powiadomi Cię o realizacji transakcji. Następna wiadomość to potwierdzenie przyjęcia zamówienia do realizacji. Gdy zamówienie będzie gotowe do wysyłki, dostawca prześle do Ciebie fakturę V A T. Ostatnia wiadomość to informacja o wysyłce, która zawiera numer do śledzenia przesyłki u wybranego przewoźnika. Dodatkowo przewoźnik może w osobnych mailach informować Cię o statusach przesyłki. Jeśli aktywnie korzystasz z magazynów Booksy, teraz możesz przyjąć produkty na swój stan magazynowy. Przejdź do zakładki Moje zamówienia. Wyszukaj lub wybierz zamówienie na liście. Teraz kliknij przycisk Utwórz przyjęcie zewnętrzne.
Wybierz osobę wystawiającą, czyli wprowadzającą zamówienie, oraz opcjonalnie osobę zatwierdzającą i uwagi. Zweryfikuj pozycje z dokumentu i porównaj z tymi otrzymanymi w przesyłce. W razie potrzeby możesz je dowolnie edytować, zmieniając ilości, miejsce magazynowania, ceny lub całkowicie usunąć produkt z listy za pomocą ikony kosza. Możliwe jest także dodanie kolejnych pozycji spoza listy w danym zamówieniu. Gdy wszystko jest gotowe, kliknij Zapisz. W ten sposób przyjąłeś zamówienie jako dostawę. Szczegóły przyjętego zamówienia sprawdzisz ponownie, przechodząc do niego w zakładce Moje zamówienia po kliknięciu w przycisk Dane dostawy. Na przyjętych teraz produktach możesz prowadzić wszystkie dostępne operacje, od sprzedaży po rozchód. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat funkcjonowania magazynu w Booksy, zapoznaj się z innym materiałem w naszej bibliotece Booksy lub sprawdź link w opisie tego filmu.